Czy wiesz, że wiele kobiet nie mówi wprost, kiedy coś w intymności im nie odpowiada, a mimo to ich ciało wysyła bardzo wyraźne sygnały? I że jeden konkretny błąd, popełniany przez ogromną liczbę mężczyzn podczas seksu oralnego, może sprawiać, że kobieta nie czuje przyjemności, nawet jeśli technicznie wszystko wygląda poprawnie? Mówię o tym dlatego, że seks oralny nie jest egzaminem z umiejętności. To nie jest lista ruchów do odhaczenia. To doświadczenie, w którym kluczową rolę odgrywa całe ciało, emocje i tempo, a nie sama technika. Witam Cię w Zdrowie Intymne Online, miejscu, gdzie mówimy w prosty, spokojny i uczciwy sposób o tym, co naprawdę wpływa na zdrowie intymne, relacje i jakość życia dorosłych i seniorów. Ten temat jest dziś szczególnie ważny, bo coraz więcej par zgłasza problemy nie z brakiem chęci, lecz z brakiem satysfakcji i bliskości. Wiele kobiet mówi, on się stara, ale ja nic nie czuję. I bardzo często nie chodzi o brak zaangażowania, lecz o powtarzane nieświadomie błędy. Być może dotyczy to ciebie, być może kogoś bliskiego, a być może po prostu chcesz lepiej rozumieć ciało i potrzeby kobiety. Bez wstydu, bez presji, bez mitów. Zanim przejdziemy dalej, subskrybuj Zdrowie Intymne Online i napisz w komentarzu, czy ten temat jest dla ciebie ważny. Dzięki temu możemy tworzyć treści, które naprawdę pomagają, spokojnie, rzetelnie i z szacunkiem. Chcę zacząć od czegoś bardzo ważnego, co często jest pomijane, a co stanowi fundament kobiecej przyjemności. Ciało kobiety nie reaguje mechanicznie. Nie działa jak przycisk, który wystarczy nacisnąć w odpowiednim miejscu, z odpowiednią siłą i przez określony czas. Kobieca reakcja intymna to złożony proces, w którym uczestniczy układ nerwowy, hormony, emocje, pamięć ciała i poczucie bezpieczeństwa. I właśnie dlatego sama technika, nawet najbardziej poprawna, bardzo często okazuje się niewystarczająca. Wielu mężczyzn jest przekonanych, że jeśli opanowali określony schemat zachowań, jeśli wiedzą co i jak robić, to przyjemność kobiety powinna pojawić się automatycznie. Tymczasem kobiece ciało reaguje przede wszystkim na kontekst, a nie na pojedynczy bodziec. Kontekst ten obejmuje atmosferę, sposób dotyku, tempo, uważność, a także to, co działo się wcześniej, zarówno w danym dniu, jak i w całej relacji. Jeśli ten kontekst nie sprzyja odprężeniu, ciało może pozostać zamknięte, nawet jeśli intencje są dobre. Jednym z najczęstszych błędów jest pomijanie etapu stopniowego budowania pobudzenia. W codziennym życiu wiele kobiet funkcjonuje w stanie ciągłego napięcia. Odpowiadają za dom, pracę, dzieci, zdrowie bliskich, a często również za emocjonalną równowagę całej rodziny. Kiedy ciało jest długo wystawione na stres, układ nerwowy pozostaje w trybie czuwania i kontroli. W takim stanie bardzo trudno jest nagle przejść do głębokiego odczuwania przyjemności. Jeśli próbuje się to zrobić zbyt szybko, ciało zamiast się otworzyć, jeszcze bardziej się napina.
Kolejnym istotnym aspektem jest pośpiech. Pośpiech w intymności jest jednym z największych wrogów kobiecej reakcji. Ciało kobiety potrzebuje czasu, by poczuć się bezpiecznie i pozwolić sobie na rozluźnienie. Zbyt szybkie przechodzenie do intensywnych bodźców może powodować nie tylko brak przyjemności, ale wręcz dyskomfort. Co ważne, wiele kobiet w takich sytuacjach nie mówi wprost, że coś jest nie tak. Nie dlatego, że im to nie przeszkadza, lecz dlatego, że nie chcą sprawić przykrości partnerowi lub robić problemu. Trzeba też jasno powiedzieć, że kobieta nie doświadcza przyjemności w jednym punkcie ciała. Reakcja intymna jest efektem współpracy całego organizmu. Oddech, napięcie mięśni, praca serca, poziom hormonów, a nawet sposób, w jaki kobieta jest dotykana poza strefami intymnymi, mają ogromne znaczenie. Skupienie się wyłącznie na jednym obszarze, bez uwzględnienia reszty ciała, często prowadzi do doświadczenia, które jest neutralne lub krótkotrwałe, zamiast głębokiego i satysfakcjonującego. Warto również zrozumieć rolę układu nerwowego. Przyjemność pojawia się wtedy, gdy ciało znajduje się w stanie relaksu i zaufania. Jeśli kobieta czuje się oceniana, obserwowana lub ma wrażenie, że musi zareagować w określony sposób, jej układ nerwowy pozostaje w stanie napięcia. Nawet subtelna presja, na przykład oczekiwanie szybkiej reakcji, może blokować naturalne procesy fizjologiczne odpowiedzialne za odczuwanie przyjemności. Częstym problemem jest także brak uważności na sygnały wysyłane przez ciało kobiety. Ciało komunikuje się nieustannie, poprzez oddech, napięcie mięśni, ruchy, zmiany rytmu. Kiedy te sygnały są ignorowane, doświadczenie przestaje być dialogiem, a staje się jednostronnym działaniem. Dla wielu kobiet to właśnie brak poczucia bycia zauważoną i wysłuchaną jest główną przyczyną spadku satysfakcji intymnej, nawet jeśli zewnętrznie wszystko wygląda w porządku. Nie można też pominąć wpływu wcześniejszych doświadczeń. Każda kobieta ma swoją historię, zarówno pozytywną, jak i trudną. Ciało pamięta. Jeśli w przeszłości pojawiały się sytuacje związane z presją, brakiem szacunku lub przekraczaniem granic, ciało może reagować ostrożnością nawet w bezpiecznej relacji. W takich przypadkach sama technika nie tylko nie pomaga, ale może pogłębiać poczucie dystansu. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że kobiety bardzo często tolerują zamiast przeżywać. Uśmiechają się, nie protestują, ale wewnętrznie są nieobecne. Dzieje się tak wtedy, gdy doświadczenie nie daje im przestrzeni na autentyczne odczuwanie. Z czasem taka sytuacja prowadzi do emocjonalnego wycofania, spadku libido i przekonania, że intymność jest obowiązkiem, a nie źródłem bliskości. Ważnym elementem, o którym rzadko się mówi, jest również rytm i zmienność. Kobiece ciało bardzo dobrze reaguje na różnorodność, zmianę tempa, siły, rodzaju dotyku. Monotonia, nawet jeśli początkowo działała, z czasem przestaje stymulować układ nerwowy.
To nie oznacza potrzeby intensywności, lecz raczej uważności i elastyczności. Umiejętność dostosowania się do reakcji partnerki jest znacznie ważniejsza niż trzymanie się jednego schematu. Nie można zapominać o znaczeniu emocjonalnej obecności. Kobiety często podkreślają, że największą różnicę robi poczucie, że partner jest naprawdę tu i teraz. Brak kontaktu wzrokowego, rozproszenie, automatyczne ruchy – wszystko to wysyła sygnał, że chodzi tylko o wykonanie czynności, a nie o wspólne przeżycie. Dla kobiecego mózgu taki sygnał jest wystarczający, by wyłączyć głębsze reakcje przyjemności. Warto też wspomnieć o wieku i zmianach hormonalnych. Z biegiem lat ciało kobiety może potrzebować więcej czasu, delikatności i spokoju. To naturalny proces biologiczny, a nie oznaka utraty zdolności do przyjemności. Problem pojawia się wtedy, gdy próbuje się stosować te same schematy co wiele lat wcześniej, ignorując aktualne potrzeby ciała. Technika, która kiedyś działała, dziś może być niewystarczająca lub wręcz nieprzyjemna. Na koniec chcę podkreślić jedną kluczową myśl. Intymność to proces, a nie zadanie. To przestrzeń, w której liczy się uważność, cierpliwość i gotowość do uczenia się drugiej osoby na nowo. Kiedy rezygnujemy z myślenia w kategoriach robię to dobrze albo źle i zaczynamy myśleć, czy ona czuje się bezpiecznie i zauważona, jakość bliskości zmienia się diametralnie. I właśnie od tej zmiany perspektywy zaczyna się prawdziwa satysfakcja, nie tylko fizyczna, ale również emocjonalna, która buduje zaufanie, bliskość i trwałą więź między dwojgiem ludzi. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego sama technika nie wystarcza, trzeba spojrzeć głębiej, na hormony i mózg, bo to one w dużej mierze decydują o tym, czy ciało kobiety jest w stanie przyjąć i pogłębić przyjemność. Wbrew obiegowym opiniom, reakcja intymna nie zaczyna się w ciele, lecz w układzie nerwowym. To mózg ocenia sytuację, interpretuje sygnały i dopiero potem pozwala ciału się otworzyć. Jeśli mózg odbiera choćby subtelne sygnały presji, pośpiechu lub braku uważności, mechanizmy przyjemności mogą zostać zablokowane, niezależnie od intencji partnera. Jednym z kluczowych hormonów odpowiedzialnych za odczuwanie przyjemności i bliskości jest oksytocyna. To ona wzmacnia poczucie bezpieczeństwa, zaufania i emocjonalnej więzi. Oksytocyna nie pojawia się jednak automatycznie. Jej wydzielanie zależy od spokoju, delikatności, kontaktu i poczucia bycia zauważoną. Kiedy kobieta czuje się oceniana, pospieszana lub gdy doświadczenie staje się przewidywalnym schematem, poziom oksytocyny spada, a wraz z nim zdolność do głębokiego przeżywania przyjemności.
Równolegle działa kortyzol, hormon stresu. W codziennym życiu wiele kobiet ma jego podwyższony poziom przez długi czas. Obowiązki, odpowiedzialność, brak odpoczynku i ciągłe napięcie sprawiają, że organizm funkcjonuje w trybie przetrwania. W takim stanie układ nerwowy nie sprzyja przyjemności. Jego priorytetem jest kontrola i bezpieczeństwo. Jeśli intymność pojawia się bez wcześniejszego wyciszenia, ciało może reagować obojętnością lub napięciem, a nie otwarciem. Często spotykam się z mitem, że kobieta powinna wiedzieć, czego chce. To przekonanie jest nie tylko nieprawdziwe, ale też bardzo obciążające. Kobiece odczuwanie jest zmienne i zależne od wielu czynników: cyklu hormonalnego, zmęczenia, stanu emocjonalnego, jakości relacji. To, co było przyjemne w jednym okresie życia, niekoniecznie będzie działać w innym. Oczekiwanie stałej, przewidywalnej reakcji ignoruje naturalną dynamikę ciała i mózgu. Kolejnym mitem jest przekonanie, że intensywność zawsze oznacza większą przyjemność. Z punktu widzenia neurobiologii często bywa odwrotnie. Zbyt silne bodźce mogą aktywować układ obronny, szczególnie u kobiet wrażliwych lub zmęczonych. Mózg interpretuje wtedy sygnały jako zagrażające równowadze, a nie jako zaproszenie do przyjemności. W efekcie reakcje fizjologiczne słabną, a doświadczenie staje się trudne do pogłębienia. Nie można też pominąć roli dopaminy, hormonu motywacji i nagrody. Dopamina wzrasta, gdy doświadczenie jest nowe, zaskakujące i angażujące emocjonalnie. Powtarzalność i schematyczność, nawet jeśli kiedyś działały, z czasem przestają stymulować układ nagrody. To nie oznacza potrzeby skrajnych zmian, lecz uważność na rytm, różnorodność i reakcję partnerki. Mózg kobiety reaguje najlepiej wtedy, gdy czuje, że doświadczenie jest żywe, a nie mechaniczne. Wiele szkody wyrządza także mit, że jeśli kobieta nie reaguje w określony sposób, to coś jest z nią nie tak. Takie myślenie prowadzi do napięcia, poczucia winy i presji, które jeszcze bardziej blokują reakcję ciała. Z perspektywy zdrowia intymnego ważne jest zrozumienie, że brak reakcji nie jest porażką ani defektem, to informacja. Informacja o tym, że warunki nie sprzyjają przyjemności lub że organizm potrzebuje czegoś innego. Wraz z wiekiem zmienia się również wrażliwość hormonalna. U kobiet dojrzałych naturalnie spada poziom estrogenów, co wpływa na sposób odczuwania bodźców i tempo reakcji ciała. To proces biologiczny, a nie utrata zdolności do przyjemności. Wymaga jednak większej delikatności, czasu i uważności. Próby przyspieszania reakcji ciała wbrew jego aktualnym potrzebom często prowadzą do frustracji po obu stronach. Często pomijanym aspektem jest też pamięć emocjonalna mózgu. Mózg zapamiętuje nie tylko bodźce fizyczne, ale przede wszystkim towarzyszące im emocje.
Jeśli doświadczenia intymne były powiązane z presją, brakiem zrozumienia lub poczuciem obowiązku, mózg może reagować wycofaniem nawet w bezpiecznej relacji. Zmiana tego wzorca wymaga czasu, cierpliwości i konsekwentnego budowania nowych, pozytywnych skojarzeń. Warto również wspomnieć o micie, że po osiągnięciu szczytu wszystko się kończy. Z punktu widzenia neurobiologii moment po jest niezwykle istotny, ponieważ to wtedy mózg koduje całe doświadczenie. Czułość, spokój i obecność po zakończeniu wzmacniają wydzielanie oksytocyny i sprawiają, że wspomnienie zostaje zapisane jako bezpieczne i przyjemne. Brak tego etapu może sprawić, że nawet intensywne doznania nie budują chęci powrotu do bliskości. Nie można też ignorować wpływu przekonań kulturowych. Wiele osób dorastało w środowisku, gdzie o kobiecej przyjemności mówiło się mało lub wcale. Te przekonania, często nieuświadomione, wpływają na zachowania i oczekiwania. Kiedy intymność staje się polem realizacji mitów zamiast przestrzenią dialogu, mózg kobiety reaguje dystansem, a nie otwartością. Badania nad funkcjonowaniem mózgu pokazują jasno. Przyjemność rozwija się tam, gdzie jest czas, bezpieczeństwo i uważność. Nie wymaga doskonałej techniki, lecz zdolności do obserwowania reakcji drugiej osoby i dostosowywania się do nich. To proces, który można rozwijać w każdym wieku i na każdym etapie relacji. Dobra wiadomość jest taka, że mózg jest plastyczny. Oznacza to, że nawet jeśli przez lata utrwalały się niekorzystne wzorce, można je zmieniać. Wystarczy konsekwentnie tworzyć doświadczenia oparte na spokoju, delikatności i wzajemnym szacunku. Z czasem układ nerwowy uczy się nowych reakcji, a przyjemność staje się głębsza i bardziej naturalna. Na koniec chcę podkreślić jedną rzecz. Zrozumienie hormonów i pracy mózgu nie służy temu, by komplikować intymność, lecz by ją uprościć. Kiedy przestajemy wierzyć w mity, a zaczynamy słuchać ciała i emocji, bliskość przestaje być źródłem napięcia, a staje się przestrzenią prawdziwego kontaktu. I to właśnie ta zmiana z techniki na uważność otwiera drogę do autentycznej, trwałej satysfakcji. Jeśli dotarliśmy do tego momentu, najważniejsze staje się pytanie, co konkretnie zmienić, aby intymność przestała być źródłem napięcia, niepewności lub rozczarowania, a zaczęła budować bliskość, spokój i prawdziwą satysfakcję po obu stronach. Dobra wiadomość jest taka, że w większości przypadków nie są potrzebne rewolucje, skomplikowane techniki, ani presja robienia czegoś lepiej. Kluczem jest zmiana podejścia z zadaniowego na relacyjne, z pośpiechu na uważność, z kontroli na obecność. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest zwolnienie tempa.
Dla kobiecego układu nerwowego czas jest jednym z głównych sprzymierzeńców przyjemności. Wolniejsze ruchy, przerwy, brak presji na szybki efekt pozwalają ciału stopniowo przechodzić w stan odprężenia. Kiedy nie ma poczucia, że trzeba do czegoś dojść, napięcie naturalnie opada, a reakcje ciała stają się głębsze i bardziej autentyczne. Zwolnienie tempa to nie strata, to inwestycja w jakość doznań. Równie istotna jest uważność na sygnały wysyłane przez ciało partnerki. Ciało komunikuje się subtelnie, poprzez zmianę oddechu, napięcie mięśni, rytm ruchów, drobne gesty. Bycie naprawdę obecnym oznacza gotowość do reagowania na te sygnały, a nie realizowania z góry ustalonego schematu. Intymność staje się wtedy dialogiem, a nie monologiem. Dla wielu kobiet to właśnie poczucie bycia widzianą i słyszaną jest fundamentem satysfakcji. Kolejnym elementem jest różnorodność bodźców, rozumiana nie jako intensywność, lecz jako elastyczność. Zmienność tempa, delikatności, rodzaju dotyku pozwala układowi nerwowemu pozostać zaangażowanym i otwartym. Monotonia z czasem znieczula, natomiast uważna zmienność pobudza ciekawość i pogłębia odczuwanie. Warto pamiętać, że to, co działa jednego dnia, innego dnia może wymagać modyfikacji. I to jest całkowicie naturalne. Nie można pominąć znaczenia oddechu i rozluźnienia własnego ciała. Napięcie jednej osoby bardzo łatwo przenosi się na drugą. Spokojny, głęboki oddech, miękkość ruchów i brak pośpiechu wysyłają jasny sygnał bezpieczeństwa. Dla mózgu kobiety jest to informacja, że nie ma zagrożenia ani presji, co sprzyja aktywacji mechanizmów przyjemności. Intymność zaczyna się często od regulacji własnego stanu, a dopiero potem od kontaktu z drugą osobą. Bardzo ważnym, a często pomijanym aspektem jest bliskość po. To moment, który ma ogromne znaczenie dla tego, jak całe doświadczenie zostanie zapisane w pamięci emocjonalnej. Spokój, czułość, obecność i brak nagłego dystansu wzmacniają poczucie bezpieczeństwa i zaufania. Dla wielu kobiet to właśnie ten etap decyduje o tym, czy intymność kojarzy się z czymś, do czego chce się wracać, czy z doświadczeniem zamkniętym i odciętym. Warto również pamiętać o komunikacji, rozumianej nie jako wypytywanie czy analizowanie w trakcie, lecz jako otwartość na rozmowę w bezpiecznym momencie. Krótkie, spokojne rozmowy o potrzebach, granicach i tym, co sprzyja poczuciu komfortu, budują zaufanie i zmniejszają napięcie. Kiedy kobieta czuje, że jej potrzeby są traktowane poważnie, ciało łatwiej pozwala sobie na przyjemność. Nie bez znaczenia są także czynniki ogólnego zdrowia. Sen, poziom stresu, dieta, nawodnienie i aktywność fizyczna wpływają na funkcjonowanie układu nerwowego i hormonalnego. Przewlekłe zmęczenie czy brak regeneracji obniżają zdolność do odczuwania przyjemności niezależnie od intencji partnerów. Dbanie o podstawy zdrowia to często pierwszy krok do poprawy jakości intymności, szczególnie u osób dorosłych i starszych. W sytuacjach, gdy pojawiają się długotrwałe trudności, warto rozważyć konsultację ze specjalistą, lekarzem lub terapeutą.
Nie jest to oznaka porażki, lecz troski o zdrowie. Problemy intymne bardzo często mają podłoże hormonalne, neurologiczne lub emocjonalne, a ich rozwiązanie wymaga wsparcia. Im wcześniej pojawi się otwartość na pomoc, tym łatwiej zapobiec narastaniu frustracji i dystansu w relacji. Trzeba też jasno powiedzieć, że wiek nie jest przeszkodą dla satysfakcjonującej intymności. Zmieniają się potrzeby, tempo i reakcje ciała, ale zdolność do bliskości i przyjemności pozostaje. Kluczem jest dostosowanie się do aktualnych możliwości organizmu, a nie próba odtwarzania schematów sprzed lat. Delikatność, cierpliwość i uważność z wiekiem zyskują na znaczeniu, a nie tracą. Na głębszym poziomie intymność jest także aktem zaufania. To pozwolenie drugiej osobie na kontakt z najbardziej wrażliwą częścią siebie. Kiedy to zaufanie jest pielęgnowane poprzez szacunek, spokój i obecność, ciało naturalnie reaguje większą otwartością. Przyjemność staje się wtedy efektem ubocznym relacji, a nie celem samym w sobie. Warto również pamiętać o cierpliwości wobec procesu zmiany. Układ nerwowy potrzebuje czasu, by nauczyć się nowych reakcji, szczególnie jeśli przez lata utrwalały się wzorce oparte na pośpiechu lub presji. Każde spokojne, bezpieczne doświadczenie buduje nową ścieżkę w mózgu, wzmacniając zdolność do głębszego odczuwania. Zmiana nie musi być natychmiastowa, by była skuteczna. Na zakończenie tego rozdziału chcę podkreślić jedną myśl. Prawdziwie satysfakcjonująca intymność nie polega na perfekcji, lecz na uważnej obecności. To gotowość do słuchania, dostosowywania się i uczenia drugiej osoby na nowo. Każdego dnia, na każdym etapie życia. Kiedy intymność staje się przestrzenią spokoju i wzajemnego szacunku, przyjemność przestaje być czymś, co trzeba osiągnąć, a zaczyna być naturalnym rezultatem bliskości, która wzmacnia relacje i poczucie bycia naprawdę razem. Na zakończenie chcę, żebyśmy na chwilę się zatrzymali i spojrzeli na intymność z szerszej perspektywy. To, o czym dziś mówiliśmy, nie dotyczy wyłącznie jednego zachowania czy pojedynczego błędu. Dotyczy sposobu, w jaki podchodzimy do bliskości jako całości. Czy traktujemy ją jak zadanie do wykonania, czy jak przestrzeń spotkania dwóch osób, ich ciał, emocji i potrzeb. Kiedy intymność staje się pośpieszna, schematyczna i pozbawiona uważności, bardzo łatwo traci swój sens, nawet jeśli z zewnątrz wygląda poprawnie. A kiedy pojawia się uważność, spokój i gotowość do słuchania, jakość relacji potrafi zmienić się głębiej, niż wielu ludzi się spodziewa. Warto zapamiętać, że zdrowie intymne nie jest oddzielone od zdrowia psychicznego, emocjonalnego i relacyjnego. To naczynia połączone. Stres, zmęczenie, brak poczucia bezpieczeństwa czy niewypowiedziane napięcia zawsze znajdują swoje odbicie w ciele. Dlatego tak ważne jest, by nie szukać winy ani po jednej, ani po drugiej stronie, lecz zacząć patrzeć na intymność jak na wspólną odpowiedzialność. Odpowiedzialność za tempo, za granice, za atmosferę i za wzajemny szacunek.
To właśnie w tej przestrzeni rodzi się prawdziwa bliskość, a nie w perfekcyjnej technice. Chcę też wyraźnie podkreślić, zawsze jest moment na zmianę. Niezależnie od wieku, długości związku czy wcześniejszych doświadczeń, układ nerwowy potrafi się uczyć, a relacja może się rozwijać. Czasem wystarczy jedna decyzja, by zwolnić, by być bardziej obecnym, by przestać zakładać i zacząć zauważać. Te małe kroki, powtarzane konsekwentnie, budują nową jakość bliskości, w której przyjemność nie jest celem samym w sobie, ale naturalnym efektem zaufania i bezpieczeństwa. Dziękuję, że poświęciłeś ten czas na refleksję i poszerzenie świadomości. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, poruszający lub skłonił Cię do innego spojrzenia na intymność, zasubskrybuj kanał ZDROWIE INTYMNE ONLINE. Zostaw komentarz i podziel się tym filmem z osobami, którym może on pomóc. Tworzymy to miejsce po to, by mówić o zdrowiu i bliskości w sposób spokojny, rzetelny i ludzki. Bo w ZDROWIE INTYMNE ONLINE Twoje zdrowie, relacje i jakość życia naprawdę mają znaczenie.